Okej, siemanko, z tej strony Enzzi i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku wiejskiej przygody. Okej, siemanko, witam was wszystkich w kolejnym odcinku i co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj wybierzemy się do szwagra, do domu. Kuźwa, gdzie jest ten pieprzony ptak? Nic nie słyszę przez niego po prostu, już nie mogę mówić. Zaraz wam powiem, o co mi chodzi i co dzisiaj będziemy robić w tym odcinku, ale najpierw muszę utłuc to gówno. No, w końcu, Boże, jaka cisza. No, tak więc dzisiaj wybierzemy się do domu szwagra. A to dlatego, że dzisiaj go nie ma, chyba poszedł gdzieś pić, mówił coś o jakimś Józefie, nie wiem, o co chodzi. W każdym razie nie ma go w domu, jest wieczór i jest to idealny moment, żeby zakraść się do niego do domu i coś mu podpieprzyć, bo on tam ma trochę ciekawych rzeczy. Też pisaliście w komentarzach, żeby coś tam od niego wziąć, więc wydaje mi się, że to nie jest głupi pomysł. Chciałbym się przespać w tym łóżku swoją drogą. Przełączmy sobie telewizor, niech będzie Nancat. Włączę sobie może muzyczkę. I podpieszymy. Chociaż nie, dobra, cicho! Nie, <laughs> znowu to będę się z tym bawił. Okej, radio zostało wyłączone i możemy powoli zakradać się tutaj. Włączę sobie może lampkę. A, nie działa. Szwagier jeszcze nie zainstalował tutaj chyba prądu. Tak więc weźmy, zobaczmy, co on ma u siebie w schowku. I z czego ja widzę, to ma <laughs> pełno wódki. Wiecie co, wezmę sobie z dwa kubki. Chociaż pewnie założę się, że on by nawet nie zauważył, że podpieprza mu te diaksy. O, ciekawa maska. Że podpieprza mu te diaksy, ale na pewno zorientował się, że brakuje mu jednej wódki. To jest człowiek po prostu z nie z tej ziemi. Widzę, że ma też przy sobie browarki jakieś. A też wezmę sobie jeden się jednym poczęstuję. Wódki wziąłem tylko dwa wiaderka. Nie jestem pewny, czy chcę więcej. Ja wiem, co się ze szwagrem dzieje po spożyciu takiego jednego trunku. Więc martwię się, że mogłoby ze mną być coś nie tak. Ale teraz po cichutku możemy wracać już do domu. Nie zauważyli? Oj, chyba Creeper jednak mnie tutaj <laughs> zauważył, że coś mu podpieprzyłem. No i teraz jeszcze są większe dowody, bo zniszczyłem drogę. Okej, droga została odbudowana i możemy szybko lecieć do domu. Chować te rzeczy, które mu zapieprzyłem, przygotować się na małe co nieco i polecić sobie do tego drzewa, gdzie były pająki, bo tam musi być coś fajnego. Bo te pająki są dosyć takie, powiem wam, wykokszone, więc założę się, że coś tam jest po prostu. Okej, wyrzućmy to, co będzie mi niepotrzebne, czyli na pewno trochę tego, w ogóle wszystko na razie powyrzucam. I spakuję sobie od razu rzeczy, które mi się przydadzą, czyli na pewno wódka mi się przyda. <laughs> Chociaż jedna buteleczka, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czekajcie, jak ja mam tutaj z uzbrojeniem? Dobra, niech <laughs> będzie, powiedzmy. Wezmę sobie tą maskę w ogóle, co to jest? Skąd to... Skąd szwagier ma takie rzeczy, mi powiedzcie? Fuck, jest noc, a ja wszystko widzę i biegam jak szybko. Czekajcie, a zdejmijmy to.
Wow. Szwagier jest niesamowity. Cały świat tańczy. Niesamowite, tej maski nawet zakładać nie trzeba. I są fajne efekty. Zajebista sprawa, wam powiem. Okej, wejdźmy do domku. Co ja będę jeszcze potrzebował? 3 diaksy miałem, nie wiem, co z tego zrobić, bo zapieprzyłem to szwagrowi i chyba zrobię sobie z tego mieczyk, tak? Bo to chyba będzie mi najbardziej potrzebne w tym momencie. Czekajcie, tak. Robimy sobie tak. I mam przy sobie diaksowy miecz. Został mi jeszcze jeden diaks, z którego mogę sobie zrobić łopatę. Też bardzo przydatna rzecz. Czekajcie, pochowam sobie to tutaj. Założę sobie kask i będę chyba z tym sobie <laughs> latał póki co, bo to fajne jest. Czekajcie, coś do żarcia wezmę sobie może... Wino sobie wezmę, no co mi tam szkodzi. Nie mam chyba żarcia <laughs> nawet przy sobie. Czekajcie, mam jakieś jabłko w czymś tam. Mam... Tutaj są jakieś czekoladowe coś. I chyba tutaj powinno być jeszcze coś dobrego. Okej, jest trochę jedzenia. Tak więc będziemy mogli chyba lecieć. Jeszcze przydałoby mi się drewno, żebym miał się czym podsadzać. Chociaż troszkę tego drewna. Tych świeczków mam trochę mało, ale chyba... A nie, mam węgiel, to czekajcie, zrobimy sobie jeszcze trochę tutaj zapałek. Znaczy nie zapałek, tylko tych świeczek. Okej, świeczek mam chyba już wystarczająco. To sobie jeszcze schowam. W ogóle niechcący mi się postawiło tutaj drzewko. O, pochowane. I chyba pies mi się obudził. Saba, zamknij mordę! Dobra, słuchajcie, nie przejmujmy się moim psem, tylko wyruszmy. Co to jest? Co to było takie tam skoksowane? Zresztą nieważne, prześpimy się, póki to coś do mnie nie przyszło. I gdy nastanie ranek, wybierzemy się do tego dużego drzewa, gdzie były pająki. Zobaczymy, co tam będę mógł znaleźć. Bo założę się, że tam musi być coś dobrego. W pierwszym odcinku bodajże próbowaliśmy się tam dostać, tylko że wtedy <laughs> nie mieliśmy przy sobie praktycznie nic. Ło! Ty! To jest szkielet z tego. Z nadmorza prosto. Ma surferskie te. Znaczy nie, nie surferskie, tylko te od snowboardu okulary. I spodnie chyba też. Co za kozak. Szkoda, że mi nie wywaliło nic z tego. No był kawał swaggera. Okej, drzewko jest tutaj, wejście <laughs> widzę, że też chyba sobie już zrobiłem. Tam na początku, jak tutaj pierwszy raz przyszedłem. Wezmę sobie w łapkę może kask, żebym szybciej się trochę poruszał. I zobaczmy, ile tego tutaj jest. Na razie nic chyba nie ma. Świeczkę. O, jedną. Drugą. Oj! Te pająki są faktycznie obrzydliwe. One są paskudne. Tylko nie wiem, jak się z nim za bardzo bić, bo ja jestem niżej, a zaraz będą mi się spawnowały tutaj inne. A tego muszę się pozbyć, bo to jest ten skoksowany, więc on będzie mi robił kuku. No, won! Idź stąd!
Okej, jeszcze jeden hit i pokonany. Coś one mi robią w ogóle? A, po jednym mi <laughs> zabierają, to trochę dużo. W sumie. Nie wiem, jak mam się tam dostać. Czekajcie, musiałbym to zrobić w trochę inny sposób niż od dołu. Więc przydałoby mi się trochę drewna. Tylko nie mam czym się podsadzić, bo zostawiłem to wszystko w domu. O Boże, ale spieprzyłem tę sprawę. Zetnę chyba szybko sobie to drzewo. Przerobię to na deski i od góry jakoś spróbuję tam zeskoczyć do środka. O, elegancko. Z tego dużo chyba nie będę miał, 24. Zawsze coś. Co to się powstało tutaj? Okej. I gdzieś mniej więcej już tutaj będę mógł się chyba wkopać, nie? Nie, tą siekierą jak będę tak kopał, to ja pół drzewa zniszczę. Chociaż z drugiej strony to nie jest głupi pomysł, więc ja sobie tak potrzymam i zobaczymy się w momencie, kiedy to drzewo już się przewróci. No dobra, pół drzewa się Oho! Fuck! Jakie przydastwo, fuj! Jak ja kuźwa nie lubię pająków. Co to było tam w środku, jak to wyglądało? O Boże, wszystkie osoby, które <laughs> mają arachnofobię, proszę o odejście od komputera. Masakra. Spójrzcie, co tam jest. Tych pająków tak dużo. Czekajcie, w ten sposób może jakoś tutaj dojdziemy. Jakoś od góry może bym się ich pozbył. Zobaczcie, ile tego paskudztwa jest po prostu. No z góry nawet spadają. Tu są... Fuck! Tam u góry będzie boss! Bo to jest, zobaczcie, takie są kondygnacje tego wszystkiego. Masakra, ej. I na dole chyba nawet nie widzę skrzynek. Wow. Musimy wejść jeszcze wyżej, czekajcie. Podsadzimy się na samą górę. Z nimi nie będę tutaj walczył, <laughs> bo to nie ma sensu. Gdzieś muszą być skrzynki. Spróbuję wejść na samą górę i zobaczymy, czy tutaj coś będzie. Tak, i chyba tutaj będzie boss. Coś mi się tak wydaje. Czekajcie, muszę coś zjeść, bo HP też mi się kończy powolutku. I powoli wejdziemy sobie tu. Same kokony, tu są małe jajka. Znaczy, małe pajączki. Czy nie? Chyba tak. Wielka pajęczyna. Jak tu spadnę, to się stworzy boss, prawda? Tak mi się coś wydaje. Nie wiem, może symbolicznie rzućmy sobie deską. Desce nic się nie stało.
I uwaga. Chyba żyje. Chyba jest okej. Czekajcie, to jest jakieś zejście. Oj, nie chcę tędy schodzić. Ja muszę najpierw zobaczyć, co tam jest na dole, bo to jest wełna w ogóle chyba, nie? Nie, silk. Okej. I co tutaj się dzieje? Gdzie są jakieś skrzynki? Coś tam musi być, no bez jaj. Czekajcie, spróbujmy sobie. Fuck. Wpadłem w pajęczynę. Okej, spróbujmy sobie. Już nie wiem, czy chcę tędy schodzić. Tu już są pająki. Czekajcie, tam. Nic tam, kuźwa, no nie widzę, no. No nic tu nie ma chyba. Jeszcze jest. Jednak jest tutaj boss. I to jest ta tarantula skoksowana, wielki boss, z którym chyba nie chcę się pojedynkować. Skacząc tam prawdopodobnie zginę. Chociaż ona ma tyle HP co normalna. Ja bym potrzebował chyba trochę wódki. <laughs> Czekajcie, napijemy się wódki. I zobaczymy, czy będę miał powera. Oj. Ten power mi chyba nie wyszedł za bardzo. <laughs> Może zapiję to wszystko winem. Oj. Słabo to jakieś dziwne rzeczy w ogóle tutaj widzę. Fuck. Chodźcie pajączki, ja się teraz z wami mogę bić. <laughs> Nic nie widzę. O fuck. Zaraz się chyba przewrócę tam na dół. Ale ta naunezja jest <laughs> tragiczna po prostu. Faktycznie jakbym był na jakiejś grubej fazie. O Boże. Słuchajcie, mamy ogarnięte mniej więcej jak tutaj wygląda. Bez łuku nic tutaj raczej nie zrobię, bo one są zbyt silne i jest ich zbyt dużo, a ja nie mam żadnego tutaj wykokszonego ekwipunku. Po prostu brzydzę się tego gówna i nie chcę tam wchodzić. <laughs> Nie za bardzo mam po prostu ochotę z nimi walczyć. Czekajcie, jakoś muszę się stąd wydostać. Nie wiem, czy to mi coś. O, da mi chyba jednak. Obok było mniejsze drzewo, więc może tam zobaczymy, ale też nie widzę tutaj nigdzie żadnego. No nie! Przyspieszający kask sprawił, że spadłem. O czym ja mówiłem? Tutaj gdzieś było jeszcze jedno takie drzewo, o właśnie to. I wydaje mi się, kurczę, że to po prostu tworzy się na danym biomie i to nie jest żadnej modyfikacji. I to działa tylko i wyłącznie tak, że te pająki sobie tam są, ale nic mi z tego nie dropnie. Obawiam się, że tak może być. Nie wiem, czy tak jest. Napiszcie mi w komentarzach, jak to wygląda. Fajnie by było coś na ten temat wiedzieć. I czy ja widzę tutaj przeciętą na pół wieżę?
Ej, ona faktycznie jest przecięta na pół. A nie, chyba mi się pół świata nie wczytało. Okej, słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jest on krótszy, dlatego że dzisiaj po prostu nie mam w ogóle czasu i spieszę się szybko, żeby to nagrać i żebym mógł w końcu wyjść, bo mam pewną sprawę do załatwienia. Tak więc słuchajcie, piszcie w komentarzach, gdzie mam wybrać się w kolejnym odcinku. Czy zwiedzamy po prostu jakąś wieżę tutaj, żeby coś dostać. Chociaż z czego ja widzę, ta w ogóle się tutaj nie stworzyła i jest wielka przepaść. Czy wybieramy się do innego świata, bo mam pewien świat, do którego możemy pójść i tam też przeżywać różne przygody. Tak więc od was zależy, gdzie pójdziemy w kolejnym odcinku. Kolejny odcinek pojawi się teraz na dniach, w ciągu 2-3 dni, prawdopodobnie w środę. Tak więc możecie oczekiwać kolejnego odcinka już niedługo. Mam nadzieję, że ten odcinek się spodobał. Jeżeli tak, no to koniecznie zostaw okejkę. Przepraszam was, że jest taki krótki, no ale niestety dzisiaj mam mało czasu i tak dobrze, że chyba <laughs> nagrałem odcinek dla was. Jestem z tego zadowolony, że chociaż tak się wziąłem, żeby coś nagrać, bo zwykle w takich sytuacjach bym stwierdził, że nagram to jutro bądź pojutrze i <laughs> wtedy nic z tego nie wychodzi. Tak więc słuchajcie, zostawiajcie okejki, piszcie komentarze, subskrybujcie mnie, jeżeli jeszcze tego nie robicie, wbijajcie na fanpage'a, polecam wam fajną grę w opisie i mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy się już w kolejnym materiale. Tak więc siemanko, cześć, pa pa.